Cześć widzowie, z tej strony ja jestem MultiLooX i w dzisiejszym fascynującym odcinku przetestujemy, można powiedzieć, że przetestujemy, ale miałem na myśli dokładniej zobaczymy sobie zwiastun Super Mario Galaxy Film, czyli filmu, który wyjdzie w kwietniu dwa tysiące dwudziestego szóstego roku, czyli już naprawdę niedługo, ponieważ za pięć miesięcy. Ja naprawdę na ten film, muszę być szczery, czekam bardzo długo i nie mogę się doczekać, aż wreszcie go zobaczymy. Ale dzisiaj co? Tylko zwiastun, omówię, krótkie omówienie fabuły, od, recenzja, ocena i co? Widzimy się jutro. Ale oprócz tego chcę wam powiedzieć, że zapraszam was do subskrypcji i zostawienia lajka pod tym filmem, ponieważ naprawdę, jeżeli zasubskrybujecie czy dacie lajka, będzie mnie to napędzało i motywowało do dalszego rozwijania tego kanału. A bez dłuższego, a bez zbędnego przedłużania lecimy do oglądania. Zaczynamy, wiadomo, od klasycznego Bowsera, który już w pierwszej części stał się mały i myślę, że nadal tak jest. Oczywiście muszę się przyznać, że nieraz oglądałem ten zwiastun, ponieważ bardzo mi się podoba. Widzę, że twórcy także nie oszczędzali na tym, jak będzie film wyglądał, ponieważ jakość, ta skorupa Bowsera, te wszystkie jego łuski, wszystko to ładnie wygląda. Nawiązanie do tego, że on był mały, ma teraz mały zamek, jest bardzo fajne. Ponieważ, no wiadomo, Bowser też, jak, jako mały, też musi mieć swój dom, ale bardzo fajnie to wszystko wygląda, że tak twórcy wszystko daje takie malutkie, takie małe, nawet te farby. Yy, nowa pasja Bowsera to najprawdopodobniej hobby. Tutaj yy, najprawdopodobniej. Widzicie, jak fajnie to jest zrobione, że jest tutaj na przykład, przepraszam was, tu macie na przykład taki fajny leżaczek, na którym odpoczywa, tu macie miotłę, tu macie, nie wiem jak to chyba grabie się, nie, nie pamiętam jak to się nazywało. Taczki, o właśnie taczki, tu konewka. No i dobra, zobaczmy ciąg dalszy zwiastunu. Yy, Bowser tutaj pokazuje swój rysunek, którego Mario najprawdopodobniej nienawidzi, a Bowser się na niego wkurza, no to wiadomo, klasyczni rywale, można powiedzieć. Yy, no i jak mówiłem, bardzo fajnie mi się ogląda ten zwiastun, ponieważ jest dużo kolorów, dynamika, płynna animacja. No i widzicie, że tutaj naprawdę twórcy się postarali z zrobieniem takiego małego zamku. I bardzo ładna scena jest właśnie w tym momencie, kiedy te wszystkie gwiazdy przelatują. To bardzo fajnie wygląda. Nawiązanie do Super Mario Galaxy jest niejedno, ponieważ ta trampolina, ta planeta, nie pamiętam nazwy, ale bardzo fajna jest. Mm, nawiązanie do innych gier, takie jak Super Mario Odyssey w tym momencie i właśnie Super Mario Galaxy jeden lub dwa, nie pamiętam, która to była z tymi. No i uwaga, nawiązanie do Super Mario Bros. Wonder i Mario Sunshine. Super Mario Bros. Wonder dlatego, że Bowser Junior jest taki malutki i Sunshine z powodu tego pędzla. Ale fajne jest to, że zrobili wreszcie nową postać. A brakuje jeszcze jednej, która będzie... A będzie to Rosalina. Tak, moi drodzy, ostatnia, przedostatnia można powiedzieć nowa postać.
Yy, która będzie. To będzie właśnie księżniczka Rosalina. Oprócz tego chcę powiedzieć, że bardzo fajne są te animacje wszystkie. Yy, I że twórcy filmu w ogóle yy, postarali się, bardzo się postarali, muszę powiedzieć. Tu chcę zaznaczyć, że w logo nawet zaznaczyli planety z gry, jak widzicie. Poczekajcie, nie wiem, czy dobra wam to pokazuję. Widzicie? Tutaj jest ten znak zapytania z filmu, yy, z gry, sorry. Tu jakieś planety dodatkowe, których chyba nie było, tej nawet nie kojarzę jej. Tu jakaś inna planeta jest. Tu jest jakiś U F O. Yy, tu mi w ogóle coś wyskoczyło. Tu jest ten statek z, z tego, z ataku. Ukryj filmy już. Dajcie mi sekundkę. A, co jest? O. No i wiadomo, że Nintendo i Illumination wreszcie mają kolejną współpracę i tworzą nad tym filmem. Ma wyjść w kwietniu, jak dobrze pamiętam, tutaj był taki napis, że in April, this April, czyli tego kwietnia. Tylko nie pamiętam, o właśnie tu. Tego kwietnia, ten kwiecień, można to powiedzieć tak ładniej, będzie ten film. No i co? Szybka fabuła. Mario, oczywiście fabuła niepotwierdzona, ale według mnie tak sądzę po tym zwiastunie. Mario y, razem ze swoim bratem Luigi i księżniczką Peach, Toadem i całym Królestwem Grzybowym będą próbowali uratować galaktykę, którą Bowser Junior zaatakuje. Pewnie najprawdopodobniej uratuje swojego ojca i razem z Bowserem i Bowser Juniorem będą oni walczyć przeciwko Mario i Luigiemu, którzy będą na pewno bardziej silniejsi niż w ostatniej części, odważniejsi. Brakuje tylko Yoshiego w tym zwiastunie, ale on był na opakowaniach po, e, tych ciasteczek. Nie pamiętam, jak to wyglądało, ale naprawdę było to kozackie. Więc krótka recenzja była, yy, od, ta, yy, fabuła, recenzja, fajny zwiastun, kolory żywe, pięknie wszystko wygląda. No co mogę jeszcze powiedzieć? Ocena finalna dziewięć na dziesięć po, z powodu, że nie, nie ma tu Yoshiego, a bardzo mi się przydał. To co mogę powiedzieć wam, ostatnią rzecz, widzowie, to jest zostawienie subskrypcji i lajka, żeby mnie motywować do tego. A ja niestety muszę się z wami żegnać, ponieważ muszę, bo ten film z ten... No wiecie co zrobić. Zmontować ten film i wszystko, więc dziękuję wam za oglądanie i widzimy się w następnym odcinku. Pa!